By nie pozostawić żadnych wątpliwości, że jeśli Sejm podejmie uchwałę zgodną z zaleceniami Trybunału Konstytucyjnego, choćby dziś, to ja jestem gotów dziś stawić się przed Komisją do Spraw Pegasusa, może być w takim samym składzie, nie jest to skład szczególnie wymagający. W związku z tym oświadczam, że tak się stanie, jeśli prawo będzie w Polsce przestrzegane. Natomiast nie zastraszycie mnie ani karami, ani groźbami, ani w żaden sposób, który jest charakterystyczny dla państw sięgających po przemoc i groźby i strach, abym uczestniczył w procesie łamania prawa, abym pomagał wam w tym przedsięwzięciu. Otóż chciałbym jasno powiedzieć, że wyroki Trybunału Konstytucyjnego, jak mówi Konstytucja i co jest napisane na tej planszy, przeczytajcie państwo tą planszę z uwagą, mają moc powszechnie obowiązującą i są ostateczne. I wypowiedzi i oceny pana premiera Donalda Tuska, jego polityczne wyroki nie mogą tego zapisu zmienić. Nie mogą ostateczności tych wyroków uchylić. Wyrok w sprawie uchwały powołującej Komisję do Spraw Pegasusa zapadł. Jest to wynik jednoznaczny. Uchyla możliwość funkcjonowania komisji w takim kształcie, jakim została powołana przez Sejm. W związku z tym, jako obywatel Rzeczypospolitej, jako prawnik, jako były minister sprawiedliwości, mam obowiązek ten wyrok szanować, respektować i go bronić. I będę to czynił konsekwentnie. I niczym mnie nie zmusicie, ani nie złamiecie, abym tego nie zrobił.
Brawo.
Wiem, że były ponure czasy w Polsce, kiedy wyroki polityczne były ważniejsze niż wyroki sądów. Wspomniałem na wstępie, pan przewodniczący dał mi ku temu okazję, taki czas i nawet pewne nazwiska, które z tamtym czasem się wiążą. Ale chciałbym jasno powiedzieć, że to, co dzieje się w sprawie tak zwanej Komisji do Spraw Pegasusa, ostentacyjnego łamania wyroku Trybunału Konstytucyjnego, odmowy przez pana premiera Donalda Tuska wykonywania jego ustawowych obowiązków, to jest publikowania kolejnych wyroków wydawanych przez ten Trybunał, to nic innego jak pewien proces, który można obserwować, związany z ostentacyjnym, jeszcze raz użyję to słowo, łamaniem prawa w wielu obszarach, gdzie żądza władzy, pycha i przekonanie o bezkarności skłania dzisiaj rządzących do tego rodzaju zachowań. Tym bardziej w świetle tego procesu, który obserwujemy, jako były minister sprawiedliwości nie mogę, nie mam prawa ulec szantażowi, groźbom, przymusowemu doprowadzaniu przez policję, aresztom, tylko będę konsekwentnie i pryncypialnie stał na gruncie prawa i to prawo bronił.
Otóż mamy do czynienia z działaniem zorganizowanej grupy przestępczej, na czele której stoi pan premier Donald Tusk. Wczoraj to mówiłem. I mogę was zapewnić, że ani pan premier, ani nikt z was, jeśli będziecie działać poza prawem i zmuszać, w wypadku mnie jako polskiego parlamentarzysty, do łamania prawa, skutku nie uzyskacie. Prawo będę przestrzegał. A wracając jeszcze do pana uwag natury zdrowotnej, panie przewodniczący, to chciałbym panu powiedzieć, że z przykrością słuchałem w początkowym okresie swojej choroby insynuacje wskazujące, że rzekomo symuluję chorobę, które padały często z ław właśnie pana koleżanek i kolegów posłów opozycji. Podobnie jak ze smutkiem zapoznałem się z
No niech się pan skoncentruje na wniosku, a nie na sobie, no.
zmanipulowaną opinią, z której wynikało, że rzekomo w styczniu czy w lutym mogłem stawić się przed Komisją do spraw Pegasusa, bo wtedy legalną i wtedy byłem gotów, wtedy legalną, ponieważ nie było wyroku Trybunału Konstytucyjnego.
Nielegalną pewnie znowu. Do rzeczy, panie pośle. Do rzeczy.
Natomiast twierdzenie, że człowiek poddany 8-godzinnej operacji, skomplikowanej operacji wycięcia 20 cm przełyku, żołądka, wszystkich węzłów chłonnych, mógł stawić się w tym czasie przed komisją śledczą, to jest naprawdę skrajna bezczelność i kolejna hańba, która spada cieniem na wasze środowisko.
Do rzeczy,
Krótko mówiąc, szanowni państwo, tak, wracam do zdrowia i mam nadzieję, że będę na tyle zdrowy, aby móc walczyć o wolną Polskę, o praworządność i uczciwość w wymiarze polskiej władzy i polskiej polityki i polskiej sprawiedliwości. Mam nadzieję, że ci, którzy popełnią te przestępstwa, można powiedzieć czynem ciągłym, poniosą surową odpowiedzialność, a ja przyłożę do tego rękę. Dziękuję bardzo.